Witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Dziękuję za dotychczasowe wsparcie kanału w pierwszym półroczu 2019 roku. Jeżeli ktoś chciałby jeszcze nas wesprzeć, albo ktoś po raz pierwszy, pod filmem jest bezpośrednie konto fundacji, która prowadzi kanał Szachowy Uniwersytet, kanał edukacyjny, lub to tam się wpłaca bezpośrednio bądź pośrednio, ale za to półautomatycznie, jakby szybciej, poprzez zrzutkę.pl. W obu wypadkach nie należy ponosić żadnych dodatkowych opłat. Wszystkie pieniądze z tych wpłat idą na konto fundacji, nie ma żadnych potrąceń. Zrzutka jest chyba jedynym takim serwerem. Przechodzimy do partii świeżych mistrzów świata. Magnus Carlsen gra 26 czerwca w Zagrzebiu. Jego przeciwnikiem Giri. Obrócimy szachownicę, nie wiadomo dlaczego, a może dlatego, że Carlsen gra czarnymi, żeby podziwiać od strony Magnusa Carlsena. E4, C5. No wygląda, że będzie sycylijska. Skoczek F3, skoczek C6, goniec B5. Jak widać, <clears throat> posunięcie zwane wariantem prowadzące do wariantu Rossolimo, tak był amerykański szachista, jest ucieczką z głównych wariantów, szukaniem nowych dróg, co potwierdza, że główne warianty sycylijskie są korzystne dla czarnych. E6, goniec C6. I teraz którym pionem bić? Generalnie lepiej jest bić do centrum. To są generalne uwagi, ale każdą generalną uwagę przed zastosowaniem należy przemyśleć, czy w danym przypadku ona się sprawdza. Generalne uwagi podobno się sprawdzają w 80%. Ja myślę, że można by zaryzykować 90% sytuacji. Jednakowoż jeszcze raz zachęcam do sprawdzenia bezpośrednio przed. Odbił do centrum. To może być problem z dojściem do D5 po wymianie tych dwóch pionków.
Mogą powstać zdublowane, izolowane pionki, tudzież ten. Jednakowoż, co by nie mówić, jakby nie narzekać, czarne mają parę gońców i więcej pionów w centrum, więc w daleką przyszłość, w głęboką końcówkę patrzą z dużą dozą optymizmu. D3, skoczek E7. Tu grywano różnie. Anand grał B3. Grywano goniec D2, E5, goniec E3. Anand grał hetman E2 też. Też tu mam to wypisane. To nie o to chodzi, proszę Państwa, i grał też skoczek BD2. Nie o to chodzi, żeby sypać te warianty i analizować, bo tego nie ma sensu analizować, ponieważ po tej grze powstaje osobna partia, więc jak ktoś prosi, żeby to analizować, ja mam taką zasadę, inni mogą mieć inne, że jeżeli wykładam jakiś temat, skupiam się na tym temacie, unikam dyskusji w bocznych wariantach, jakby one ciekawe nie były. Unikam odbiegania od tematu, ponieważ gubi się główna linia. Jeżeli uczę o realizacji przewagi po debiucie, przewagi w rozwoju, to jeżeli będę przez 15 minut analizował arcyciekawą końcówkę wieżową albo szukał jakiejś kombinacji przez drugie 15 minut, to główna idea, która była do przekazania, ulotni się. Dlatego jak pokazuję partię, to zwracam uwagę na kilka elementów strategicznych, na kluczowe momenty partii, a nie analizuję innych możliwości debiutowych, które jest multum, które się mnożą, bo sztuka cytowania cudzych partii nie jest trudna. Ja to potrafię. H4. To jest bardzo ciekawe posunięcie. Grywano tu skoczek F5, ale skoro pion chce iść, to gramy na H5. Powstrzymamy tego łobuza i E5. Co by nie mówić, ostatnie dwa posunięcia białych, no bo D3 to miało jakiś sens, są posunięciami z gry środkowej.
A białe są w bardzo, bardzo głębokim debiucie. Wprowadziły jedną figurę. To komputer może taki ruch pokazywać, albo no jak można drażnić Magnusa Carlsena? Jak można drażnić Magnusa Carlsena? I co Magnus Carlsen? Magnus Carlsen słusznie orzekł, że ma ciut lepszy rozwój i otwiera pozycję poprzez wymianę pionów. Proszę bardzo, otwiera pozycję, nie bojąc się słabości tych pionów. Słabość pionów jest częściowo iluzoryczna, ponieważ nie można ich atakować wzdłuż linii wieżą, stoi pionek. Tę słabość trudno wykorzystać, natomiast one kontrolują, ajajaj, one kontrolują tu kilka centralnych pól i to ma znaczenie. Bardzo sprytne posunięcie. Skoczka i tak trzeba przestawić. Na D6 wyjdzie goniec, H4 osłabiło skrzydło królewskie. Skoczek FD2. Ktoś powie, <laughs> że ja się wyśmiewam z arcymistrzów. Proszę Państwa, ja się nie wyśmiewam z arcymistrzów. Każdy człowiek robi błędy. Jeżeli ktoś gra w piłkę i siedzi tam sprawozdawca, który nigdy tej piłki nie kopał, ale komentuje i wszyscy się podniecają, co ten sprawozdawca mówi, go uważają za wielkiego eksperta. I właśnie powiedział, że przestrzelił, albo że mu piłka zeszła z nogi, albo że zagrał słabo. To nie jest wyśmiewanie się, tylko to jest stwierdzanie rzeczywistości. No proszę Państwa, kolejne posunięcie, że tak się wyrażę, do tyłu. Czy skoczek na D2 stoi lepiej niż na F3? Stoi gorzej. Odbiera pole gońcowi, odbiera pole skoczkowi, przeszkadza hetmanowi. Normalny ruch rozwojowy. Skoczek C4. No może tak. No może tu. No może tu. I no może tu. Goniec E7. Niespodziewanie już wisi pion. Skoczek C3. No wreszcie jakiś normalny ruch białych. Goniec A6. Nagle się okazuje, że skoczek jak zostanie zbity, to Czarne będą miały praktycznie piona więcej, będą miały 4 pionki przeciwko 3 na jednym skrzydle, ponieważ wartość białych pionków będzie dużo mniejsza. Hetman F3. Szykowanie długiej roszady też jest ryzykowne. Proszę bardzo, kombinujemy jak Magnus Carlsen. Magnus Carlsen realizuje to, co powiedziałem. Proszę bardzo. A teraz spróbujmy wymyśleć posunięcie, które wykonał Anish Giri. Anish Giri wziął pionka. Pion C6, no ograniczał trochę konisia, ale to był słaby pion. Pionkożerstwo w debiucie przy kompletnie nierozwiniętym figurze to są grzechy początkujących szachistów. Proszę Państwa, naprawdę Anish Giri ma tam ranking 2800 lub pod 2800, który w poprzednim turnieju pretendentów nie przegrał żadnej partii, zremisował 14 partii, pobił rekord nie do pobicia. No ale gra jak potłuczony, no gra jak potłuczony tę partię. Król odchodzi, grozi wieża C8, hetman tu długo nie postoi. DC4. Koniś H4, a czarne se odbiły pionka. Grozi skoczek bije G2. Oczywiście po wygonieniu hetmana. Grozi hetman D4. Roszada. No bardzo pięknie, no roszada roszadą. Skoczek F5. Skoczek E2. Ja przypominam, że ten skoczek poszedł tu, potem tu. Może ja pozaznaczam, stąd poszedł. A, to nie ten. To ten poszedł. A ten wykonuje taką drogę. No idzie do obrony króla, ale lepsze było wieża D1. Po hetman 8 byłoby ciężko. To nawet końcówka jest lepsza. Skoczek E2. Wieża C8. No wieża na C8 specjalnie niczego nie robi.
Hetman A4. I teraz uwaga, proszę Państwa, to jest bardzo ważna rzecz. Nawet jeżeli program, włączymy tu jakiś szachowy program, nie żaden silnik czy silniczek, czy wiatraczek, tylko program szachowy, i on wykaże, że tę pozycję można uratować, to nawet Anish Giri nie wykona z rzędu 10 posunięć najlepszych według komputera. A jak wykona, to mu się uda raz. To na 11 się potknie. Wieża C7. Goniec F4. Wieża D7. Co ta wieża zrobiła? No co ta wieża zrobiła? No ta wieża zdobyła jedyną otwartą linię. Czarne opanowały jedyną otwartą linię. No to takie proste. Teraz piszą, że skoczek, niektórzy podają, że skoczek G3. Tak na żywo se komentują. O. H4 każą białym grać. A po co? Po C3, G5. Król na F8 stoi dobrze. <clears throat> Wieża weszła do gry, nie wykonując posunięcia. Nie jest czarnym potrzebna roszada, wręcz przeciwnie, król na G8 przeszkadzałby <clears throat> wieży. I teraz co? Jeżeli goniec E5, F6, tak. Czarny król się czuje bezpiecznie, bo białe figury nie grają. Z olbrzymią przewagą. A jeżeli goniec H2, no to H4. Znowu z olbrzymią przewagą czarnych. Pozycja praktycznie nie do uratowania. G5. Nagle sobie przypomniał o wieży. No ale zostawił gońca pod biciem. Proszę. Kombinujemy jak Magnus Carlsen. A Magnus Carlsen zobaczył słabe białe pola. A za białe pola odpowiada białopolowy goniec. A co zrobił Anish Giri w trzecim czy czwartym ruchu? Pozbył się tego gońca. Magnus Carlsen huknął i spojrzał hetmanem O. Jak to bronić? Goniec C7. Niezrozumiałe posunięcie, nie komentuję. Idziemy pionem na mata. No grozi. Grozi pchnięcie piona. Wieża będzie strzelać. I hetman da mata. Wieża da mata, hetman da mata, F3. I proszę, ostatnie posunięcie w partii w tej miniaturze. Ostatnie. No to jest proste z punktu widzenia, kto zna grę polową, ten wie. Kto nie zna, niech obejrzy moje filmy z zakładki białe pola, czarne pola. Jest bariera pionowa na białych polach, trzeba ją rozbić. H3. I białe się poddały. No co mogą zrobić? Na wzięcie i podziękowanie. Tu jeszcze chcę pokazać, że koniś jeszcze wchodzi. Oprócz wszystkiego. Obronić tego jak nie ma. Nie ma jak. Wieża F1. No to bijemy. No król musi bić. Szach z tej strony. Albo jeszcze bardziej, albo najpierw jeszcze rozbijamy pozycję. No i biały król dostaje mata, no. Nie ma gdzie uciec. Nie ma którędy uciec. Nie ma którędy uciec. Grozi skoczek H4, grozi, a w ogóle to skoczek E3 grozi. Można i skoczek E3 zabrać tu. I po zabraniu, o, jeszcze lepiej. I czy to jest mat? No jeszcze nie. Jeszcze mata nie ma. Nie wiadomo, gdzie wieżą przejść. Czy na dwójkę, czy na jedynkę, no ale jest przewaga jakości, pion dochodzi i król pod atakiem. Ja wrócę, proszę Państwa. No, to nie jest wyśmiewanie się z arcymistrzów. Arcymistrz Giry potrafi zremisować wiele doskonałych partii. Nawet trenuje go żona Zofia Guramiszwili. No, żona go trenuje systematycznie, on gra bardzo dobrze. No zobaczmy partię.
Proszę. To jest, jeszcze raz mówię, to się wydaje, że to jest ruch niegroźny, że zabiera silnego skoczka, a skoczek robi widełki. Ale to jest oddanie białopolowego gońca. To jest pozbycie się jedynego żywiciela rodziny. Hop. Zwracam <laughs> uwagę, przedtem tego nie mówiłem, ale pion E4 stoi na białym polu. Przy takim układzie figur, jak jest, kiedy czarne mają półtorej figury białopolowej, a białe tylko dwa skoczki, pół i pół to jest jeden, pionki powinny stać na białych polach, białe pionki. Białe pionki powinny stać na białych polach, czyli w grę chodziło o takę. A czarne pionki też powinny stać na białych polach. Nie będę tego rozwijał, po prostu proszę zajrzeć do tych moich filmów. Zbił H4. Można zapytać Anisza Giri, arcymistrza z Piotrogradu, obecnie mieszkającego nad Morzem Północnym, dlaczego wykonuje, może dlaczego tego posunięcia dobrego nie wykonał w pierwszym? Jak dzieci grają, ja też grają mi A4, H4, stawiają wieżę na A3, H3. No, jest to osłabienie pozycji roszady. Tego pionka będzie brakować na przykład na H3. Proszę, pion blokuje, łapie białe pola. To nie jest przypadek. I skandaliczny ruch, skandaliczny z punktu widzenia gry polowej. Pion dobrowolnie opuszcza białe pola. A proszę. A nasz mistrz świata nie bawi się na żadne bicia w przelocie, nie gra D5, tylko od razu tego piona wyważa, żeby jego gońce zaczęły grać. Bicie. To ja pokażę. Pion poszedł tu, poszedł tu, poszedł tu. To jest kolejne tempo. Czarne, znaczy białe natraciły mnóstwo temp rozwojowych. Skoczek G6. Punkt H4 już jest niebezpieczny. O, i nagle skoczek się cofa. A tu wchodzi goniec. A skoczek robi kolejny ruch, proszę. Oba skoczki rajdują. I co z pionem H4? Likwiduje jednego skoczka.
<clears throat> W pozycji, w której jeden hetman jest rozwinięty. Białe latają tym hetmanem jak z pieprzem. Proszę Państwa, to są naprawdę błędy trzeciej, czwartej kategorii. Tylko że w szachach jest tak, że błędów strategicznych trzeba zrobić więcej. Błąd taktyczny to się partia kończy natychmiast. Błędów strategicznych trzeba zrobić kilka, żeby pozycja była przegrana i przeciwnik musi umieć wygrać. No ale Carlsen umie, proszę. Odchodzi królem, król na F8 zajmuje najlepsze pole. Pion zniknął i pion jest ciągnięty z białego. Roszada. Roszada pod atak, no bardzo dobrze. Kolejny skoczek, proszę, kolejny skoczek. On niby idzie na pomoc królowi, ale czy on temu królowi pomógł? Carlsen zdobył linię D. Trzeba grać jakieś C3, przyblokować hetmana. Hetman miał szansę wzdłuż trzeciej linii wrócić. I szturmujemy. Normalne. I jeszcze proszę, tutaj że zbił, zbił i odszedł. Napad na G2, a goniec wisi. H4. No pion idzie do H3 i poddały się 23 ruchy. No tak się przegrywa miniatury. Carlsen wygrał, bo grał poprawnie. No grał bardzo dobrze, można powiedzieć. Ale nie wygrałby tej partii, gdyby nie seria błędów Anisha Giri. Gdyby nie seria błędów Anisha Giri. Partia skończyła się logicznym wynikiem. Białe oddały białopolowe gońca, oddały białe pola, zrobiły słabości wokół króla, nie rozwijały figur, czarne rozbiły piony na białych polach i gra się skończyła. Jedno jest z tego pożyteczne, że można podziękować Anishi Giri, że pozwolił Carlsenowi rozegrać partię szkoleniową. Partia ma bardzo dobry wymiar szkoleniowy. Wśród współczesnych szachistów czołówki takich partii jest bardzo mało. Takich partii jest bardzo, bardzo mało. Wymiar szkoleniowy mają partie te wcześniejsze, gdzie jest duża różnica w sile gry Dlatego ja pokazuję partie mistrzów świata, tak zwane partie historyczne, że tak się wyrażę. Natomiast obecnie takich partii nie ma, bo sztuka gry w obronie podniosła się na bardzo, bardzo wysoki poziom. No nic. Próba ucieczki z teorii. A w ogóle to, jeżeli się gra z Carlsenem, o którym wiadomo, że lepiej liczy warianty od nas i zrozumienie strategii ma olbrzymie i końcówki ma olbrzymie, to w tak zwanej normalnej grze nas ogra. Carlsena trzeba łapać na tasiemiec debiutowy. Złapać go na tasiemiec debiutowy, który będziemy znali lepiej od niego i zdobędziemy przewagę. Lepszego od nas zawodnika możemy ograć, kiedy go złapiemy na tasiemiec debiutowy. I wiele osób tak próbuje. Choć to jest bardzo trudna sztuka. Dziękuję za uwagę.